Witajcie w kolejnym odcinku i tak przycupłam sobie na kanapie, pomyślałam, że nagram coś dla Was, bo dawno się nie odzywałam. No już od niedzieli, tak, ostatni, może nie widzieliście, więc zajrzyjcie sobie, ostatni film był w niedzielę, przegląd Action i Teddy. No i jakoś miałam złożyć jakiś film pomiędzy, ale wiecie co, no nie miałam czasu, totalnie nie miałam czasu, codziennie człowiek zalatany. Dużo do ogarnięcia, nie wiem jak to się stało, niby miałam urlop, niby coś tam w domu robiłam, a i tak się nie wyrobiłam. Wiecie, jak się pojawiła to naprawdę fajna, ciepła pogoda, czyli te ponad 25 stopni, no to wyszliśmy na dwór jednego, drugiego <laughs> dnia, no i tak minęło, słuchajcie. Dziś jeszcze chciałabym posprzątać w mieszkaniu, ale to wam totalnie daruję, no bo kto by chciał patrzeć, jak ja, wiecie, podłogę szoruję, no nic fajnego, nic sympatycznego, a trzeba to zrobić, więc mówię, usiądę sobie na chwilkę, odezwę się do Was i mam nadzieję, że uda mi się jeszcze ten film dzisiaj złożyć, żeby może, wiecie, żebyśmy się jeszcze dzisiaj tego dnia spotkali, byłoby bardzo miło. O, jeśli nie subskrybujecie mojego kanału, no to jest właśnie to dobry moment, żeby zasubskrybować mnie, wtedy będziecie na bieżąco, będziecie mogli mnie częściej odwiedzać i nic praktycznie nie przegapicie, co się tutaj dzieje. Jedyne, co wtedy właśnie po tym ostatnim filmie z Teddy'ego, co sobie kupiłam, to ta makrama, słuchajcie, i myślę, że dopasuje się kolorystycznie do tego, co już mam. I wiecie, co się okazało? Że ja ją kupiłam w sobotę, a podobno od wtorku jest promocja na makramy w Actionie i być może dowieźli ten kolor. No ta jest z Tediego, ona kosztowała 5 euro i nie wiem, grubość sznurka widzę, że jest identyczna, tylko kosztowała 5 euro, nie wiem, czy to jest dłuższe, czy krótsze, nie mam pojęcia, nie mam starej etykietki z Actiona, więc ciężko mi powiedzieć, ale mam wrażenie, że kolorystycznie się dopasuje i będzie w końcu mogła zawisnąć. A nie, bo mi doniczki brakuje też trochę większej. Widzicie, tam jest to epipremnum, ono wciąż tam stoi, ja go nie przewiesiłam. Jedyne, co w tym tygodniu zrobiłam przy roślinach, to podlałam je chyba wczoraj, to tak na szybko, bo już wołały o wodę, miałam podlewać w niedzielę, ale się jakoś nie złożyło, bo nie było nas w domu, super pogoda, więc trzeba było skorzystać. Psy również się, wiecie, wyhasały, wyhasały, a to dla nich jest dosyć ważne. Jeszcze ostatnio byłam z Molly u weterynarza. O, wiecie co, pokażę wam, co one teraz robią. Jemy sobie, widzicie? Mi się wydaje, że Molly to mi się do bratka dobrała, że ona sobie bratka podciągnęła i zjadła. Gdzie on wie, kiedy się do niego mówi, bo już tu do mnie biegnie, natomiast Molly tam dalej kombinuje. Słuchajcie, okazało się, że... Cześć Yoshi, przywitaj się ze wszystkimi. Tak, to jest Yoshi, on lubi się witać, on jest bardzo grzeczny. Poczekajcie chwilkę. Spójrzcie, jest i też Yoshi. Okazało się, że Molly dostała zastrzyk na alergię i powiem wam, że we wtorek z nią byłam i od wtorku drapała się może dwa razy, tylko dwa razy, więc jest to bardzo duży sukces. Muszę jeszcze dać tylko znać pani weterynarz, Nie wiem, czy widzieliście, ale ja jeszcze nie pościągałam zajączków, więc muszę jeszcze dać znać pani weterynarz, że właśnie się mniej drapie. Może to w poniedziałek albo jutro załatwię. I zobaczymy, jak będzie dalej terapia wyglądała. Wydaje mi się, że dostała sterydy, ale nie jestem pewna. Wiecie, też bym nie chciała, żeby raz na jakiś czas testowała sterydy. No ale zobaczymy, powiedziała, że być może jakiś szampon da, którym trzeba będzie ją myć, bo być może jest to alergia jakaś z powietrza, że na coś jest uczulona, choć to już trwa dobrych 4 miesięcy, gdzie ona się tak dosyć intensywnie drapie, więc no już był czas, żeby zareagować, bo wiecie, Molly budząca się w nocy i takie <laughs> tupanie łapą, bo Molly się drapie, więc też nie fajna sprawa. W poniedziałek za to udało, a może w środę? A może no, w jakiś dzień w tygodniu, słuchajcie, pokażę Wam hit, co udało mi się zrobić. Będziemy się kierować w stronę balkonu. Obskubuję namiętnie stare, stare petunie, czyli te przekwitnięte. Jak widzicie, cały czas są tu jakieś kwiatki, jest sporo pączków, ładnie się tutaj dzieje. Tu mam rośliny do opryskania. Widzicie, bratki? Jak nic, to jest mszyca, więc bratki mają mszycę, więc będę musiała je opryskać i również sobie opryskam petunię. Widzicie, ja miałam ostatnio porządek na balkonie, ale w środę albo we wtorek zmieniła się pogoda, przyszedł straszny wiatr i się nasyfiło się, wiecie, strasznie się brudzi tutaj na tym balkonie. Rośliny, wszystko, no zieleń piękna, dużo liści, spójrzcie, jak brzoza pięknie, cudownie wygląda. No i to się nawiewa wszystko, wszystko się nawiewa na balkon, mimo że zadaszony, jak wam już 1000 razy pokazywałam, to się wszystko nawiewa i jest jak jest. Ale przez to, że były takie upały, patrzcie, co ja zrobiłam z tym hebe. Wysuszone na pieprz, wiór umarło. No i prymulka też nie prezentuje się najlepiej, więc kurczę, to dzisiaj miała być ta promocja właśnie w normie, żeby sobie kupić. Nie patrzmy może na te brzydkie rośliny. No o, udało mi się karmnik postawić na prosto, a spójrzcie teraz, jaki mam tu bałagan, bo no któryś dzień w tygodniu, już nie pamiętam który, albo poniedziałek, albo wtorek, nie jestem pewna. Udało mi się pomalować skrzynię, widzicie, już ma. Jeśli obserwujecie mnie, oglądacie mnie na bieżąco, to widzicie, że już jest zupełnie inny odcień, że jest taki nasycony i bardzo długo mi schła. Bardzo długo. Bardzo na... O, ktoś się pytał. Damian, to dla ciebie, proszę bardzo. I jeszcze parę osób się pytało, patrzcie, Molly wypija żółwiczce wodę. Molly, no co ty, dziewczyno, to jest dla żółwiczki woda, nie dla ciebie. Więc tak wygląda nasza żółwiczka. Dzisiaj tu dostała jedzenie, ale jej wyschło, więc na wieczór jeszcze nazbieram jej jakiegoś mleczyku albo przyniosę jakiś owocek. No tak ona wygląda, tutaj sobie mieszka. Yoshi, nie liż jej. To nieładnie tak, przeszkadzasz jej. No i chcę w ogóle zrobić jej taki Plastik, który miałam na ukorzenianie roślin, chcę go wyciąć. <laughs> Patrzcie, z tematu na temat. Mam ładną pogodę, bo jest 17 stopni. Wczoraj chyba było 10, więc było super zimno. Nawet 8. No zimno było bynajmniej, więc teraz mogę sobie fajnie posiedzieć chwilę na balkonie, zanim się wezmę na sprzątanie. I wracając do pani żółwiczki, ja chcę jej wyciąć taką plastikową skrzynię, żeby mogła do niej żeby miała do niej wejście, zrobić, wiecie, tak jakby jej pod górkę. I mam zioła dla żółwia, specjalnie dla żółwia, może Wam zaraz je pokażę. Idę, pokażę Wam. O tak wyglądają właśnie te zioła dla żółwia. To w sumie nie są zioła. Tu widzicie, to jest babka lancetowata na tym obrazku, jest tu jakiś... Ja tu widzę dużo babki, takie jakby, nie wiem, coś jakby koperek, pietruszka, <laughs> krwawnik chyba też jest. No jakieś takie zestawy dla żółwia, może kucnę sobie. I chcę właśnie wyciąć ją pojemnik, żeby miała, wiecie, ja jej codziennie tak czy siak, jak idę z psami, to przynoszę jej. Wychodzimy z nią na kamyk, mamy tam przed domem taki kamyk i tam właśnie ona sobie chodzi, spaceruje, no tylko pod pełnym nadzorem. Ja muszę jej jakąś kratkę kupić, wiecie, żeby mogła sobie w takim mniejszym terenie bezpiecznie chodzić, żeby nie było trzeba co chwilę na nią zerkać. No i taki właśnie mam plan, żeby wysiać jej te fajne żółwikowe zioła. Niby tu jest zioła, jakiś no miks witaminowy. Patrz, no Moluś, nie wolno! Właśnie Moli pogoniła żółwiczkę do budy. Nieładnie tak, Moli. Nie, to nie jest fajne. Nie robi się tak. To nie wolno tak robić. No. Ty też pewnie, nie? Ty też nie jesteś naj... Wam powiem, patrzcie, schowała się dziewczyna. Mówi, że nie będzie siedzieć i się wygrzewać. Niedobre psy. Jeszcze mi mikrofon ściągły, co za... A teraz tak dziwnie pod światło, kiepsko widać, więc muszę chyba zmienić jednak widok może w tą stronę. No więc właśnie chciałam powiedzieć, że taki mam plan, jeśli chodzi o żółwia, ale ogólnie to chciałam Wam skrzynię z tyłu za mną pokazać. Pomalowana, odświeżona, to na dole puste, więc będę musiała sobie tutaj porządek jakiś zrobić, bo tu są rzeczy, które w ogóle lampka nam ostatnio spadła, nawet nie ma haczyka u góry. Więc powkładam sobie to z powrotem na swoje miejsce i zniknie ten bałagan. Jak widzicie, te wysadzone, widzicie, tu nawet by go nie wsadziłam. Stwierdziłam, że zrobię totalnego miksa i tego oksalisa, co w gratisie dostałam, również go tu wsadziłam. Zobaczymy, co wyrośnie. Póki co najlepiej oczywiście wygląda ta lilia. Ja miałam chyba, no sporo było tam tych lilii, więc część porozdawałam, a dwie sobie zostawiłam, mówię, a co tam na próbę. No i lawenda też się ma fajnie. Może tak spróbujmy. Ładnie widać, że przyrasta z Z dnia na dzień. Tam na dole jest inny oxalis, ten triangularis, taki czerwony. No a tutaj chwilowo mam nic oprócz zestawu starych doniczek, bo muszę sobie dokupić świeżej ziemi. Właśnie i dla żółwia, takiej do wysiewu, i dla właśnie do tej skrzyni, żeby chociażby móc wysadzić sobie te cebule, które mi się tak marzyły, a chwilowo, jak widzicie, dalej nie kupiłam ziemi, ale znalazłam, już wiem, gdzie znaleźć taką w miarę w rozsądnej cenie. Pójdę sobie do Rewe, tam widziałam, tylko nie pamiętam, czy były 10 czy 20-litrowe worki, albo może w Kauflandzie, bo niestety w Obim jest strasznie droga ziemia do wysiewu, więc no nie opłaca się to tak do końca. Pokażę Wam może jeszcze klematisa i zejdziemy sobie do domu. Więc klematis, czyli powojnik, wygląda cudownie. Z filmu na film coraz większy, piękniejszy. To jest nowy kwiatek, więc nie będę urywać. Jak widzicie, no to na dole też się rozrasta te petunie z tymi lobeliami. Wygląda to coraz fajniej, coraz bardziej dekoracyjnie. Zobaczymy, jak długo tak będzie wyglądać. Mi się przypomniało, że to właśnie dzisiaj w normie był ten taki fajny sześciopak z roślinami za 3,99 z tymi małymi petuniami. Prawdopodobnie już mi wykupili, a ja nie mam czasu, bo to dość daleko ode mnie. Musiałabym męża prosić, żeby po drodze po pracy pojechał, ale wiem, że będzie późno, to już mu nawet głowy nie będę zawracać. No trudno, może się w weekend uda coś tam załatwić, a jak nie, no to bynajmniej mam tu takie ładne, duże petunie i póki co też fajnie wyglądają, bardzo ładnie rosną. No i ten klematis, powojnik, tu są dwa rodzaje, ale nie pytajcie mnie jaki, chyba Ville de Lion i jeszcze jakiś, nie pamiętam. Pokażę Wam jeszcze tego oksalisa, którego pokazywałam Wam w trakcie urlopu bardzo często. Widzicie ten kwiatek z tyłu? Jaki on ma piękny kolor. No coraz więcej się ich tu pojawia. W ogóle ten również ma taki ładny, ciemny, czerwony kolor. One sobie <laughs> rosły tak skierowane do słońca, bo teraz mają trochę właśnie takiego słonka i zauważyłam dzisiaj przed chwilą, że wychodzą kolejne. Idzie tu i tu, więc dobrze to wygląda. Cieszę się, że coś mi wykiełkowało z tych nasion, bo nie byłam pewna, czy coś się uda, czy nie. Więc tak to teraz u mnie wygląda. Ja pomału chyba będę się jednak zbierała do kuchni, no bo wypadałoby trochę poogarniać tu. Ten pokój nie wygląda tak najgorzej, wiecie, jest w miarę okej, jest w miarę przyzwoicie. Co prawda podłoga jest na pewno do odkurzenia, ale że jestem sama, to raczej wezmę miotłę, bo mi psy atakują odkurzacz. I co? I będę myć potem te podłogi, zamiatać. To takie domowe sprawy, znacie to wszyscy. Większość z Was na pewno wiecie, o co chodzi, nie? Więc no trochę roślinny, taki domowo, balkonowo i w ogóle różny, różniasty dzień. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten film.
Mam nadzieję, że się cieszycie, że się do Was odezwałam i co, ja już będę się żegnać i będę bardzo, bardzo się starała, żeby udało mi się choćby do 20 wypuścić ten film lub może nawet wcześniej, może zacznę teraz składać film, zrobię sobie kawkę i tak na szybko coś tam, wiecie, tu jedną ręką się pozmywa, pozamiata, <laughs> poodkurza co trzeba, a drugą w międzyczasie poskłada się film, jakaś muzyka w tle, wiecie, żeby energia była, żeby pozytywnie było, bo ja, uwierzcie mi, dzisiaj miałam super kiepski dzień, no ale trzeba się jakoś rozweselić, więc ja życzę Wam miłego wieczoru. Jeśli mi się nie uda, to po prostu miłego dnia i co, do zobaczenia w następnym filmie.